On się tym broni.
To ja ci puszczę drugi żart.
Dobrze.
Żartu. Nie będę komentował.
Tak jak ja ci powiedziałem, jak on się broni.
Mieszkam za granicą, mieszkam w Breslau. Polaki powinny, kurwa, szanować tutaj pana z zagranicy.
No dobra, no ale w tym momencie powiedział, że jest kurwa Niemcem. Wcześniej nazwałeś go rosyjskim agentem. No to chyba jest to bardzo proste, że jest to prowokacja, na którą właściwie dałeś się złapać. Nadal uważam, że prowokacja niewłaściwa, jeżeli chodzi stricte akurat o hasło o wojnie. No ale myślę, że ten drugi materiał jest dowodem na to, że są to słowa prowokacyjne. No chyba że jest agentem niemieckim i rosyjskim jednocześnie i dostaje wynagrodzenie finansowe z obu krajów. Jest takim kurwa gigaczadem, że na siano jebie dwa kraje.
Jeszcze coś?
No widzisz, ja widzę gościa grającego w Lola, który po prostu sobie mówi...
Żartuję sobie, że mieszka w Breslau. Aha, to do linii Wisły będą Niemcy, a od wschodu ma być ruski mir.
Okej, dobrze, dobrze, Jacek. Żeby była jasność, uważam, że Nitrozyniak powinien się od takich żartów pohamować, natomiast to jest jego tłumaczenie, że to są, ale to jest jego tłumaczenie, że to są żarty.
Najgorsze, że to nie jest żart. To nie jest żart.
Ja pierdolę.
Skąd wiesz, czy on wtedy żartował?
No skąd to wiesz, kurwa?
Byłeś
No skąd to wiesz, czy jest to żartem, czy nie?
w jego umyśle, że wiesz, że to nie był żart?
A Trynkiewicz się tłumaczył przed sądem, że on
Ale Trynkiewicz zrobił komuś krzywdę, zgwałcił, nie powiedział żartobliwie do kolegi, hehe, patrz, a ta trzynastolatka jest ładna, <laughs> hehehe, piąteczka, kurwa, stary. Tylko wziął, zgwałcił i zabił dzieci. Co to jest za porównanie w ogóle dwóch case'ów? Przecież to są totalnie oderwane od innych rzeczywistości przykłady. Na litość boską, no trzeba komukolwiek to tłumaczyć?
tak musiał, siła wyższa. A Nitro się tłumaczy, że to był żart. Jaki żart?
Ale porównujesz
Jaki? No słaby, ale żart, no.
teraz krzywdzenie dzieci do tego, że Nitrozyniak grając w Lola coś sobie powiedział.
Weszliśmy na bardzo poważne tematy. Zaczepiłeś temat polskiej racji stanu. Tak, uważam, że takich agentów wpływu nie powinno być w polskiej strefie publicznej.
Agentów wpływu.
Czyli co z Nitrozyniakiem powinniśmy teraz zrobić? Wyrzucić go z federacji, z Polski?
Powinny dzieciaki, nie, powinny, mówię, nie, chwila. Refleksja wśród dzieciaków bądź rodziców tych dzieci, które są zapatrzone w takiego typa obrzydliwego zero-jedynkowo. I to nie był żart.
Dobrze, a Mikołaj, co ty właśnie o tym sądzisz? Czy uważasz, że to, co mówi...
Biorąc pod uwagę jego, którym się chwali, niemiecko-rosyjskie pochodzenie, uważam, że to nie był żart.
To zaraz do tego przejdziemy,
Ale Sergiusz nigdy nie mówił, że ma niemiecko-rosyjskie pochodzenie, a jeżeli tak, to mówił w formie żartu. No ja po prostu komentuję rzeczy jak są, no bo znamy się dobrze i jakby trochę wiem. Sergiusz, jeżeli jestem w 99% pewien, ma papiery niemieckie, hiszpańskie oraz polskie. Nie ma rosyjskich.
bo też z nim o tym gadałem.
A jeżeli powiedział coś o rosyjskim obywatelstwie, no to była to kolejna prowokacja, no.
Co ty uważasz, że Nitrozyniak jednak ma taką konwencję, czy jednak faktycznie, tak jak mówi Jacek, jest to rosyjska agentura?
Nie, Nitrowi się często odkleja, jak chodzi o jakieś teksty, nawet niedawno była dosyć głośna afera, jak chodzi o jego tekst tam z gwałtem bodajże, jakoś w żart obrócił czy coś takiego i to
Mhm.
Że matkę ci zgwałcę, tak.
dosyć... Nie, nie, to,
Było.
Nie, to było co
Nie, ale
nie, to coś...
zrobisz?
było wcześniej też do typa, ja mam to wszystko, jestem dobrze przygotowany, tak.
Przygotowujesz się na nich.
No coś w tym stylu, więc on często palnie coś tak w ogóle bez żadnego namysłu i to jest kompletna głupota, tak jak na przykład tutaj z tym najazdem na Ukrainę. Czy to jest konwencja? No poniekąd tak, no ale no, według mnie no, z takich rzeczy to no, nie za bardzo. Ja bym na przykład chciał bardzo Cage'a zobaczyć z panem Jackiem i Nitrem.
Wystraszył się, nie podjął.
I tak się składa, że ja jestem druidem, potrafię robić magiczne zaklęcia.
Nie podjął tematu, zadeklarował się publicznie.
Utewores Nitro, jesteś na linii. Słuchamy.
O! Jest i Cage!
No siema, no nie wiem, wy do mnie zadzwoniliście, to zapraszam do pytań.
A to Fame musiał zadzwonić. Przysłuchujesz się tutaj, co pan Jacek powiedział?
No są osoby ciekawsze do słuchania niż Jacek Murański.
To może wprost, jakby mamy pierwszy, nie wiem czy to pierwszy raz, możliwość, żebyście się skonfrontowali. To powtórz swoje zarzuty do Nitrozyniaka tak, żeby on mógł odpowiedzieć.
No, to musiałbym puszczać jeszcze raz te materiały, które, no nie chcę tutaj widza zanudzać. Dobra, ty znasz.
No, chodzi o to, że tam mówiłeś, że właśnie mieszkasz w Breslau i że na Donata, czy co sądzisz o tym, gdyby chyba wojska rosyjskie wkroczyły do Polski, to powiedziałeś oby tak.
Aha, czyli Jacek Murański kolejny raz posłużył się jakimś wyrywkiem dwusekundowym, czy trwało to chociaż dłużej?
No, z 5.
No właśnie, no właśnie. Czyli kolejny raz. No ogólnie tak, bo to moje stanowisko jest takie, że może czas, który tam Jacek Murański poświęca na wizji, żeby wytłumaczył, co zrobił dla Ukraińców podczas tej wojny, poza zdobywaniem atencji na konferencjach. Nie wiem, może pojechał pomóc, może zebrał jakąś paczkę, może zrobił...
A to jest ciekawe, bo podobno szalony reporter tam dużo pomaga, mimo wszystko, że odwalił tą akcję.
Podobno.
Ale to nawet nie o to chodzi, bo Jacek Murański to jest osoba, która codziennie sobie mordę wyciera ludziom, którzy są w wojnie.
Ale słyszę roztrzęsiony głosik, to bardzo, bardzo dobrze, czyli wrażenie wywarło, więc nie udawaj, chłopcze, że nie słuchałeś, bo przysłuchiwałeś się z ogromnym zainteresowaniem, a słyszę roztrzęsiony
Nie, wiesz co? Nie mów do mnie, chłopcze, kurwa, łysy chuju.
<laughs> Pierdolę.
mocno tam pieluszki pewnie są już założone, mocno roztrzęsiony głosik.
<laughs> Ja pierdolę.
I trochę inaczej cię widziałem na tych streamach, tam jesteś taki apodyktyczny, tak rządzisz tam, tak wyzywasz.
Wiesz co, powiem ci... Dobra, nie przerywaj mi.
Tutaj masz mocno rozdygotany głosik, chłopcze.
Ale dobrze, to pozwólmy, żeby Nitro się wytłumaczył.
No w przeciwieństwie do ciebie, zamiast kompromitować rodzinę na żywo, ja właśnie pływałem w Barcelonie w basenie.
Konkretnie, pustosłowie, kompromitować. Dobra, konkretnie, użyłeś takiego sformułowania, ja nie bez powodu, bo ja jestem cierpliwy jak sem, co wielokrotnie podkreślam.
Kurwa, stary, ty jesteś łysym farmazonem, który na podstawie robienia krzywdy wszystkim dookoła.
Ty się pochwaliłeś, że zarabiasz 80 tysięcy na YouTubie miesięcznie. Więc teraz tak, bo oczywiście, że to jest bardzo ważna informacja w kontekście tego, co cię czeka, bo ja też zapowiedziałem, że po tym twoim materiale, który na mnie opublikowałeś, ale to jest kwestia biznesowa.
Będziesz pozywał Nitrozyniaka?
Bo to się moi wspólnicy o to upomnieli.
Okej.
Powiedziałeś, konkretnie cytuję, i to nieważne, czy to ma 5 sekund, czy 10. Murański wobec milionów swoich widzów. Murański, oddaj ludziom pieniądze we Wrocławiu. Na to zareagowałem nie tyle ja, co moi wspólnicy. I niejako zobligowali mnie do tego, aby tę sprawę upublicznić. Więc powiem, ja odpowiedziałem i teraz powtarzam ci to jeszcze raz. Masz trzy wyjścia. Albo ujawnisz, o jakie posądzasz mnie niegodziwości konkretnie, albo przeprosisz, albo zapłacisz.
To ja tylko powiem, że gdybym był na miejscu Sergiusza w tej sytuacji i nie miałbym dowodów na to, że wisi jakieś pieniądze, ja osobiście bym przeprosił na przykład. W sensie, bo podejrzewam, strzelam, że Sergiuszowi ktoś tak powiedział, nie dając mu dowodów. I tak myślę, ale no zobaczymy, co Sergiusz zrobi. Gdybym ja powiedział takie słowa, które nie pokrywałyby się, to ja bym przeprosił osobiście. Ale z drugiej strony Murański też za porównanie do Trynkiewicza powinien kurwa przeprosić, nie? To działa dwie strony.
Nie ma czwartego wyjścia. Więc konkretnie, kogo miałeś na myśli, mówiąc, że Murański oddaj ludziom pieniądze we Wrocławiu?
Oczywiście, że jest czwarte wyjście. Twój syn Mateusz Murański w momencie, kiedy mieszkał we Wrocławiu i prowadziła go pewna osoba, u której ty też kiedyś byłeś na wlewach, nie rozliczył się z nim. Coś jeszcze chcesz powiedzieć?
Wlewy, czyli te kroplówki.
Tak.
Słuchaj, po pierwsze, mówiłeś to o Jacku Murańskim. Powiedziałeś,
No ale właśnie powiedział, że ty też podobno korzystałeś z tego.
ja korzystałem, to jest jakiś bezsens, nie, w ogóle to jest jakaś bzdura.
No powiedział, że Mateusz korzystał i że ty też tam podobno.
W tej chwili chłopak coś tutaj podrzuca, o wlewach mówisz, nadajesz, po pierwsze jest to nieprawda, co do zasady, żeby było jasne. Konkret. I to będziesz miał okazję to wyjaśnić, bo to są poważne sprawy, które rzutują też na sytuację firmy, gdzie jestem zaangażowany. Więc będziesz miał to okazję wyjaśnić. Dobrze zarabiasz, to bardzo dobrze, to jest bardzo dobra wiadomość.
A to jest jakaś firma stand-uperska, gdzie kurwa na co dzień się
Więc
Tylko wiecie, to jest chujowe, że Murański ma przestrzeń do wypowiedzi, a Sergiusz przestrzeń ma mniej, bo przez telefon cię gorzej słychać, jesteś w stanie kogoś zakrzyczeć. Nigdy nie będzie takiej smooth wymiany.
pogrążacie na żywo?
po pierwsze, chłopcze, kłamiesz.
Jeszcze raz?
Nie mów kurwa do mnie chłopcze, łysy cwelu, bo ja kurwa nie jestem twoim dzieckiem.
Teraz jakiś banał przypisujesz do bardzo poważnych zarzutów
Jak się
No tak, ale chłopaki,
natury biznesowej.
przyzwyczaiłeś, żeby tak mówić do ludzi, to kurwo źle trafiłeś.
bo ja nic nie słyszę.
Chłopczyku, po pierwsze kłamiesz, po drugie do bardzo poważnych zarzutów upublicznionych w milionach odsłon, jakiegoś banalnego, nieprawdziwego zresztą przykładu używasz.
Powtarzam jeszcze raz, łysa kurwo, nie mów tak do mnie.
Po trzecie w końcu mówiłeś o Jacku Murańskim, więc też Jacek Murański, pomijając to, że ten pierwszy wątek jest nieprawdziwy.
Dobrze, ale bo nie...
Jacek Murański też komuś nie zapłacił czegoś we Wrocławiu?
Ogólnie stary, tak mocno krzyczysz, kurwa, że nawet nie rozumiem. Postaraj się troszkę opanować.
Ty wszystko rozumiesz, Siergiej, ty wszystko
Dobra, ja będę tłumaczem.
Łyknij sobie, kurwa, jakiś Adderall na ADHD i dopiero wtedy, kurwa, powtórz to, co
rozumiesz. Ty wsio понимаешь,
Jacek
chciałeś powiedzieć.
Siergiej.
pyta, czy to, jeśli chodzi o te wlewy, to tylko Mateusz twierdzisz, że nie zapłacił, czy Jacek też nie zapłacił temu chłopowi od wlewów?
Ja pierdolę. Po rosyjsku.
No to chyba oni powinni wiedzieć, komu nie zapłacili. Wiem, że jest dług.
Co?
Dwóch, tak?
Dług jest.
A, jest dług.
Dług! <laughs>
No, że macie dług.
No, brednia, no brednia, kompletna brednia.
U gościa od wlewów. Twierdzi, że Brent. Dobra, a teraz Nitrozyniak powiedział, żebyś nie nazywał go chłopcem, bo to jest dorosły chłop, ma już dzieci, jest zaręczony. Dlaczego nazywasz go chłopcem? Bo chłopcem to jest tak, wiesz.
Bo jest taki rozdygotany chłopiec w takich krótkich spodenkach, rozdygotany emocjonalnie przed tym swoim komputerem, tam się puszy, tam wyzywa, tam życzy właśnie, tam lży tych swoich rozmówców.
Ale teraz mówisz o mnie, czy mówisz o sobie?
Jednemu będzie gwałcił matkę, drugiemu, ale ja mówię o konkretach, ja mówię o faktach.
Bo robisz w 100% to, o czym mówisz w tym momencie.
Kogo ja lżę? Ja mówię o konkretach. A na żywo to jest taka rozdygotana galaretka, tam pampersy wystają. W tej chwili też słyszę głosik mocno rozedrgany. Słabiutki jesteś, chłopczyku, bardzo słabiutki jesteś. Ja powiem ci więcej.
No nie wiem, możesz w końcu zakończyć te swoje żenujące przedstawienie, spakować swoje kredki.
Ja powiem ci więcej. Siergiej, ciebie już nie ma.
Czy to groźba?
Biznesowo ciebie już nie ma, no ale chociaż w sumie ci dobrze życzę, bo upubliczniłeś te zarobki 80. W Polsce ruski agent wpływu zarabia 80 tysięcy dolarów na tej naiwnej młodzieży.
A to już nie pomawiasz w tym momencie.
Ludzie,
W tym momencie nie
Ale poczekaj,
opamiętajcie się,
pomawiasz i...
ty chcesz go pozwać
opamiętajcie się.
Znaczy jest jedna rzecz, która mi się ogólnie nie podoba, bo z jednej strony Murański twierdzi, że został pomówiony przez Sergiusza, ja nie wiem, jak było, ale z drugiej strony pomawia go o to, że jest kurwa agentem wrogiego państwa. Więc... No kurwa, no czy to nie jest przejaw totalnej hipokryzji?
o to, że powiedział, że twój syn ma dług?
Nie powiedział, że mój syn, powiedział Jacek Murański, rzucił takie hasło.
No dobrze, to twierdzisz...
Jacek Murański, oddaj ludziom pieniądze we Wrocławiu.
Okej, to twierdzisz, że ten pozew będzie na taką sumę, że on go puści z torbami i biznesowo już nie będzie istniał?
Ale Murański, ty chyba jesteś...
Będzie uzasadniony oczywiście. Ja mu
Czyli
Dobrze, a teraz mam takie
dobrze życzę, nie,
uzasadnisz, że przez to, że
pytanie.
biznesowo mu dobrze życzę.
powiedział, że przez to, że tak powiedział, że masz długi, to ty
Będzie uzasadniony, tak. Konkretne straty na...
Dobra, ale
potraciłeś tysiące, setki
Konkretne
przestaniesz się kurwa
tysięcy.
straty, tak, zweryfikowane straty na wizerunku firmy, gdzie jestem wspólnikiem.
wydzierać i dasz mi dojść do głosu?
Tak.
To już przestaniesz się wydzierać?
No.
Można dojść do głosu?
Tak.
Bo to jest właśnie taka taktyka, kurwa, twoja, że za każdym razem głośniej, kurwa, mocniej, więcej i jacyś ludzie na pewno w to wierzą.
Ale fakty, fakty, chłopcze, fakty, fakty, fakty.
No to fakty są takie, kurwa, że od 3 miesięcy z tym straszysz i nic nie robisz, bo ty jesteś, kurwa, stand-uperem, jesteś łysym, kurwa, stand-uperem. Masz 60 lat, masz 60 lat, kurwa, i jedyne co osiągnąłeś to krzyczenie, kurwa, na cage'ach i na konferencjach FAME MMA, więc
Kogo straszę?
Nie jest to dobre dla kampanii, że w programie na żywo takie są oskarżenia, że jesteś
gratuluję.
Nie ma...
łysym stand-uperem, a chciałbyś zostać prezydentem.
Więc po pierwsze, przygotuj się lepiej, jeżeli o kimś rozmawiasz, bo ty masz lat 28, ja mam 52. Więc do 60 mi jeszcze trochę brakuje.
To przygotuj się lepiej, bo mam lat 27, kurwa.
No ale tak jest, mniejsza różnica jest między 60 a 52, a między 27 a 28.
No dobra, do rzeczy, Jacek.
No i do rzeczy, no jakie to zarzuty się pojawiły? No łysy stand-uper.
No, że tam macie jakieś długi. No, Nitrozyniak twierdzi, że są jakieś tam długi.
No ale no bzdura, no to wiesz, a ja twierdzę WARDĘGA,
Ty twierdzisz, że nie ma.
Kurwa, człowieku, w tym momencie ile osób to ogląda?
a ja równie dobrze można by sformułować zarzut jakiś obrzydliwy, że WARDĘGA kogoś wczoraj okradł. No czy to jest, polega na prawdzie?
Dobra, rozumiem.
No nie, no chłopak bredzi, no bredzi, bo chce wybrnąć z jakoś sytuacji, a co do zasady mówił, że 3 miesiące czeka, to jeszcze trochę poczekasz, chłopcze, to się musi wszystko odstać.
Nitro, a co sądzisz o tym, że Jacek...
Kurwa, nie mów do mnie chłopcze, ostatni raz do ciebie mówię.
Chłopcze, chłopcze, zamknij buzię i nie pomagaj sobie, to bo ciągle te przecinki używasz K, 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 bo masz, wiem, że masz ciężko. Język polski to jest dla ciebie nowy język, to nie jest twój język, to nie jest twój język narodowy, więc rozumiem, że nie masz takiej biegłości w języku polskim posługiwania się, ale co do zasady, tańcula czeka już pół roku.
I ty potem mówisz coś o pomawianiu. Mówisz coś teraz o pomawianiu, tak?
Tak działają polskie sądy i to się musi odstać. Musimy też odpowiednio uzasadnić w tym pozwie, ale bardzo dobrą informacją jest, na co zwrócili mi uwagę moi wspólnicy, że chłopak ma bardzo poważne źródła dochodów. Otóż
Okej, dobra.
ta ruska onuca zarabia na polskich dzieciakach 80 tysięcy
Okej, no i właśnie w tym momencie kto kogo
Właśnie
dolarów miesięcznie.
pomawia?
chciałbym to wyjaśnić, bo tak. Okej, rozumiem, że pozywasz Nitrozyniaka. Teraz chciałbym wyjaśnić, bo nazywasz go, że on ma w ogóle pochodzenie, że on nie jest Polakiem. Rozmawiałem o tym z Nitrozyniakiem. Nitrozyniak twierdzi, że to jest jakieś w ogóle wymyślone przez ciebie.
Nie, no ja się posłużę dowodami, sam ich dostarczył.
Znaczy twierdzisz, że...
Dostarczył ich sam, chwalił, mam tutaj te dowody, pokażę ci też, bo już nie chcę tu widzów zapóźnić.
Okej, na jakiej podstawie twierdzisz, że to nie jest Polak?
Ponieważ sam się pochwalił swoim rosyjsko-niemieckim pochodzeniem. Babcia, jak stwierdził, jest z pochodzenia Rosjanką.
Prababcia.
Babcia jest z pochodzenia Rosjanką, a dziadek Niemcem.
Prababcia, no prababcia.
No to są jego słowa. Bo była mowa tam na jednym pytaniu od widza.
I na tej podstawie twierdzisz, że to jest rosyjska agentura.
Jak na tej podstawie? No on twierdzi.
Dobra, Jacek.
Ja powtarzam po nim.
Dobra, ale przestaniesz krzyczeć teraz, czy nie?
Chłopcze, mów.
A obecne ziemi Polski do kogo należały przed pierwszą wojną światową?
Ziemie polskie, chłopcze, teraz nie próbuj wybrnąć, powiedziałeś wprost.
No nie próbuj wybrnąć, tylko...
Powiedziałeś wprost. Niemco, żaden Polak przed wojną, przed pierwszą wojną światową nie powiedziałby, by żyjąc pod zaborem niemieckim, że jest Niemcem, a Polak żyjący pod zaborem rosyjskim nie brni w absurd, chłopcze. A Polak żyjący pod zaborem rosyjskim nie powiedziałby, że jest Rosjaninem.
A żyłeś wtedy, czy nie żyłeś? Czy to jest jakaś kolejna... Czy to są jakieś twoje urojenia?
No nie brni, jesteś infantylnym ignorantem, nie brni w absurd. Nie ograż tego absurdem.
A ty jesteś kurwa łysym cwelem i co?
Nie ograż tego absurdem.
No dobra, ale nawet jeżeli ma jakieś w rodzinie obcokrajowców, czy to
Tu nie ma nic złego, tylko to nie ma, co do zasady, nie, ja go nazywam rosyjskim
ty go nazywasz rosyjskim agentem?
A mojego ojca przy okazji nazwałeś niemieckim psem.
agentem po tym, co powiedział. W dniu ataku Rosji na Ukrainę, na pytanie widza, Czy to dojdzie do Polski? Czy ten atak rosyjski odpowiada? Oby tak. Nie ma niczego złego, że ktoś ma babcię Rosjankę, a dziadka Niemca.
I się troszkę...
No dobrze, to dajmy się mu teraz wytłumaczyć.
Nie ma w tym niczego złego, ale to wiele tłumaczy.
Dobra, okej.
Jeżeli typ o pochodzeniu niemieckim mówi, że jest
Dajmy mu odpowiedzieć.
Ale będziesz, stary, to teraz jako mantrę powtarzał?
panem z Breslau i Polaczki mają przed nim
Cały
Dajmy mu
klękać,
czas będziesz ten shot,
odpowiedzieć. Jest zarzut.
to to wiele tłumaczy w tym
Super.
wyciągnięty z
kontekście.
Tak, jest zarzut.
kontekstu, kurwa, dwusekundowy, będziesz teraz jak mantrę powtarzał.
Chłopcze mów.
Nie mów do mnie, chłopcze, to po pierwsze, a po drugie będziesz teraz jak mantrę, tak?
Chłopcze mów. Chłopcze mów.
Brakuje ci argumentów, jak mantrę będziesz teraz powtarzał, będziesz cytował shot dwusekundowy.
Niczego mi nie brakuje. Niczego mi nie brakuje.
Ale daj teraz Nitrozyniakowi powiedzieć.
Więc jakbyś
Ty masz problem na twarzy.
Ale daj Nitrozyniak.
był na tym live'ie, albo
Zobacz, Jacek,
No, ty masz
zobaczył trochę
tobie się nie da
problem na twarzy, bo
większy urywek.
przerywać.
tam ty chyba się tam często przechadzasz po Parku Południowym, bo coś tam nie możesz zmazać tego, co tam ci zostało po ptakach na twarzy.
To teraz dajesz argumentu, że ma znamię na twarzy.
Ja?
No właśnie taki jest Jacek Murański, pomówić odnośnie pochodzenia. No ale chuj, on jest łysym cwelem, kurwa, też i ma mordę jak kartofel, jak już chcemy tutaj, jak już teraz fizyczności obrażać.
Jeszcze coś, chłopcze?
Sorry, Twitch Administration. Mam do ciebie pytanie.
Chłopcze, jakiś konkret, bo tak bredzisz, bredzisz, chłopcze, bredzisz.
Nitrozyniak, mam do ciebie też pytanie. Ale dobrze, daj mu odpowiedzieć. Mam do ciebie pytanie, bo Jacek tutaj zadeklarował, że w 2030 roku, i mówi, że mówi to śmiertelnie poważnie, będzie kandydował na prezydenta. Co ty o tym sądzisz?
Sądzę o tym, że Jacek Murański nawet nie wie, że w 2030 roku nie będzie wyborów na prezydenta. Więc chyba na tyle poważnie biorę jego kandydaturę.
Dokładnie będą, no jak mam traktować poważnie gościa, który twierdzi, że używa jakiegoś argumentu, a to jest brednia. No. Ta kadencja kończy się w roku 25, kolejne wybory, lekko licząc. Więc informuję cię, w Polsce kadencja w przeciwieństwie do parlamentarnej trwa prezydencka 5 lat.
5 lat. Mhm.
Teraz wybory będą w 25. Nitro, 25 plus 5 to jest? Halo?
Okej. A to akurat, nie, to akurat muszę przyznać, trochę się majtnąłem.
Ile? Majtnąłeś się, bo jesteś majtkiem, no to się majtnąłeś, no.
No ale to wiesz, to jest jedyna, stary, to jest jedyny raz, kiedy będziesz miał rację podczas tej dyskusji, więc możesz sobie piątkę wbić.
Jeszcze podpiętym pod pampersy, więc majtnąłeś się, no.
Ale kto wie, może będą jakieś przyspieszone, nikt nie wie, jak to będzie.
A to nie życzymy, ale to
Oczywiście to nie jest moja groźba, nie
No raczej
tylko w
życzymy, tak.
wyborów na prezydenta nie przyspieszają, w przeciwieństwie do parlamentarnych.
przypadku śmierci.
No ale spoko. Możesz winsować.
Różne rzeczy się mogą wydarzyć, oczywiście jeszcze.
Wow, pierwszy raz wygrałeś. Więc jeszcze masz coś mi do powiedzenia, nie wiem, ojca mi nawyzywasz, matkę, siostrę, babcię, syna,
A ja mam pytanie, bo miało dojść do
Ale...
dziewczynę.
waszej konfrontacji.
Mhm.
Była umówiona jakaś przed walką Nitrozyniaka. Czemu do tej konfrontacji nie doszło?
Bo przyszedł Jacek Murański dzień przed walką, a następny dzień, czyli w dniu, kiedy odbywała się walka, no nie, akurat nie byłem w stanie, żeby chodzić i jakichś wywiadów udzielać ludziom, kurwa, odlepionym.
Okej.
Jest to chyba w miarę zrozumiałe, nie? Że w Fight Dayu się nie skupiamy na takich rzeczach.
No to za to się dzisiaj się za to, Siergiej, ładnie wyświetliłeś. Także chłopcze, dziękujemy ci.
Ale wiesz co, będziesz tutaj za każdym razem, będziesz za każdym razem nie pomawiał odnośnie, jakobym był Rosjanem. Dobrze wiesz, jakie to, wiesz, bo jest x osób.
Rosjaninem. I to I to nie pomawiam, tylko to są twoje słowa. Ja używam jako argumentu twoich własnych słów.
Stary,
Ty się tym chwaliłeś.
jest x osób.
I w kontekście tego, że życzysz Polsce wprost rosyjskiej okupacji i jednocześnie mieszkając we Wrocławiu mówisz o tym mieście Breslau i twierdzisz, że Polaczki się mają niemieckiemu panu kłaniać, to wiele tłumaczy.
Kurwa, nie drzyj się. Nie drzyj się, bo już mnie męczysz.
To tylko tyle i aż tyle. To bardzo dużo mówi o tobie. Tyle.
Już? Skończyłeś?
Dla każdego średnio inteligentnego widza ten przekaz jest oczywisty.
Jednak nie.
No.
Właśnie dla każdego średnio inteligentnego widza w momencie, kiedy Rosja napada na Ukrainę, a ty chodzisz i kurwa jak mantrę powtarzasz, że moja matka jest Rosjanką, babcia kurwa, do mnie się zwraca Siergiej, budujesz kurwo, zamknij ryj kurwa, budujesz taką kurwa narrację, jakobym ja po części był winny
Babcia, babcia, sam się, nie ja powtarzam, powtarzam po tobie, powtarzam twój przekaz. Chłopcze, chłopcze,
No ale daj mu powiedzieć,
kurwa tego, co się dzieje na świecie.
powtarzam, ale ja, bo on zaraz kłamie i nie mogę, muszę to sprostować.
Jacek, nic nie słychać.
Nie powtarzam jak mantrę, tylko chłopcze, powtarzam po tobie. Siergiej, po tobie powtarzam.
Nie no idiota kurwa, jesteś kurwa łysym idiotą. W wieku 50 lat zamiast kurwa bawić się z wnuczkiem, to ty chodzisz kurwa po programach i wyzywasz kurwa 20-latków. Chciałem ci pogratulować, jesteś naprawdę kurwa wybitny.
Ja stwierdzam fakty, nie wyzywam. Stwierdzam fakty.
No, masz już bliżej niż dalej, więc kurwa, no, winszuję temu, jak spożywasz swoje ostatnie lata życia.
To wyjdź na trzeciego po reporterze i po tańculi, to zobaczymy, czy mam bliżej niż dalej.
Wow.
Bo jesteś ode mnie o ile tam? 27 lat młodszy. Czy 20...
Myślisz, że byłbyś w stanie trzecią walkę stoczyć?
Po pierwsze cię na to nie stać, a po drugie, kurwa, no to jest twoje niespełnione marzenie.
Tego szczura? Tego szczura?
No ale będziesz już zmęczony po dwóch walkach.
Z dwoma połamanymi rękami. Ale to oczywiście, na trzeciego niech wychodzi. To zobaczymy, kto ma bliżej niż dalej. Ej, małolacik w krótkich spodenkach. To zobaczymy, kto ma bliżej niż dalej. No. Na zmęczonego podwójną walką wychodzisz?
Wiesz, to, że ty chodzisz w ortalionowych kalesonach, to nie jest moja wina.
Ale wychodzisz? Ty.
Nie stać cię na to.
Chłopcze, wychodzisz? Na zmęczonego, jak to mówisz, starego, starego dziada i tak dalej, który ma bliżej niż dalej.
Nie stać cię na to.
Wychodzisz na trzeciego?
Powiem ci tak, jesteś kurwą nie wartą atencji, więc to jest chyba ostatni raz, kiedy ja z tobą w życiu rozmawiałem i nie próbuj do mnie podchodzić w życiu realnym, bo gdzieś się przetniemy.
No dobrze, myślę, że na tym zakończymy, jeśli chodzi o rozmowę. Dzięki Nitro, że odebrałeś od Fejmu.
No, trzymajcie się.
Odebrał ode mnie, bo chciał sobie ze mną porozmawiać, tylko mu nie wyszło.
Na razie. No dobrze, ale czy uważasz, że taka pyskówka,
Dobra, bo ja się odniosę, bo generalnie pewnie tego też oczekujecie. Ja uważam, że przede wszystkim jeżeli mieliby rozmawiać, to powinni rozmawiać właśnie na programie na żywo, gdzie siedzą face to face do siebie, żeby zarówno jeden, jak i drugi miał możliwość wypowiedzenia się, bo w tym przypadku tak nie było i fajnie by było, gdyby po prostu posługiwali się czystą argumentacją. No dziwne, no jakby całokształt dla mnie jest dziwny. Jest to dziwne, nie? Jak chcą się przepychać, niech się przepychają. I mi to kurwa lata koło ptaka, tak szczerze.
gdzie